Cyberprzemoc to agresja elektroniczna, która może przybierać różne formy. To przekraczanie granic przez prześladowanie, zastraszanie, nękanie czy rozsyłanie obraźliwych materiałów. Takie pozornie niewinne działania w sieci mogą mieć poważne skutki prawne. Zniesławienie, publikacja cudzego wizerunku bez zgody to przestępstwa, za które grożą kary finansowe lub nawet kara pozbawienia wolności. Jeśli jesteś świadkiem wyśmiewania się z innych w sieci lub w szkole, nie milcz. Nie bierz udziału. Pamiętaj, że zawsze możesz zawiadomić nauczycieli i rodziców lub odpowiednie służby.